Widz zostawia łapkę w dół. Lutel?
Sprawca, gdy tylko go znajdziemy, nie uniknie kary.
Zastanawialiście się, czy można stać się potęgą światową produkując banany, w dodatku zaczynając jako słabo rozwinięte księstwo w Afryce? Przekonamy się o tym w najnowszym D L C do Victorii trzy, które ma swoją premierę właśnie dzisiaj. Natomiast w podstawową wersję gry będziecie mogli zagrać za darmo na Steamie od dziewiętnastego do dwudziestego trzeciego czerwca. Oczywiście w opisie tego filmu znajdziecie link do gry, bo jak możecie się domyślać, ten materiał powstał we współpracy z firmą Paradox Interactive. Czyli to, co oglądacie, to materiał sponsorowany. Samo D L C Charters of Commerce wprowadza nowe sposoby na rozwój własnych firm, jak umowa inwestycyjna, klauzula kolonialna czy status handlowy i przede wszystkim monopol. Możecie nawet zmusić inne państwa do przyznania praw do monopolu waszym firmom, w których można od teraz produkować towary prestiżowe posiadające czasami historyczne nazwy. No dobra, to co dziś robimy? Banany! No nie tylko. Głównym celem jest stworzenie potężnego państwa z tego oto księstwa Zulu w ciągu stu lat. Czy to zadanie jest proste? Biorąc pod uwagę, że zaczynamy z ubogą populacją, a P K B wynosi zawrotne sto pięćdziesiąt tysięcy, to raczej trochę się namęczę. Armia też nie powala, a poza tym to i tak półnagie chłopy z przestarzałą bronią. Przynajmniej klasa wyższa trzyma się stabilnie. Na razie w państwie był niedobór owoców, w skład których wchodzą oczywiście banany. Początkowe zarobki też nie powalały. Dlatego trzeba było brać się za podboje, wybierając w pierwszej kolejności nowego generała. Padło na ofensywnego dowódcę, Dabulamanziego Sibiyae. Oczywiście w międzyczasie zaplanowałem budowę kilku plantacji bananów. I jeszcze warto dodać, że jako afrykański kraj Zulu jest dość zacofane, więc musiałem odblokowywać wszystkie technologie od samego początku. Dla przykładu tak wygląda drzewo badań Wielkiej Brytanii na starcie, a tak Polski, która przecież jest zacofana. Spokojnie, mówię o grze. Chyba. W takim wypadku na pierwszą firmę trochę poczekamy. Zacząłem od urbanistyki, żeby szybciej się rozbudowywać, a później zakolejkowałem sobie kilka badań, żeby tu co chwilę nie zaglądać. Plan był taki, by zmienić przede wszystkim system gospodarczy na coś bardziej sprzyjającego rozwojowi firm. Biorąc pod uwagę, na jakich terenach się znajdowaliśmy, uznałem, że najlepszy na początku będzie agraryzm, żeby rozwijać się poprzez rolnictwo. A to oznaczało, że trzeba zmienić rząd i przede wszystkim pomóc chłopom, by przestali być marginalizowaną grupą społeczną, to znaczy grupą interesu. Można powiedzieć, że książę królewskiej krwi Dingane Zulu miał pełne ręce roboty. Wypadało też pozbyć się pańszczyzny i zmienić ją na gospodarstwa rolne. Głównie chodziło o to, żeby ten kraj należał do rolników. Nie no, tak serio to do zamożnych ludzi, których będzie stać na niewolników. Bo jak najbardziej to państwo startuje z dozwolonym handlem niewolnikami i nie planuje tego zmieniać. Oczywiście na tych terenach jest malaria, więc rozwój wcale nie był prosty. Ale tak jak mówiłem wcześniej, wpierw trzeba było zacząć od podbojów. Szczególnie, że niektóre sąsiednie kraje miały mało żołnierzy.
Co prawda istniało ryzyko, że Wielka Brytania stanie po stronie wroga, ale kto nie ryzykuje, ten nie je bananów. Na wszelki wypadek zwiększyłem wynagrodzenie wojskowych, żeby wzmocnić trochę armię. I można było szykować się do walki. Na szczęście nikt więcej nie dołączył do tej wojny, ale i tak było ciężko, bo przeciwnicy byli zdecydowanie lepiej uzbrojeni, przez co mieli lepsze statystyki. Moi półnadzy wojownicy mieli problem, żeby wygrać zwykłą bitwę. Kolejne były bardziej zacięte, ale dalej przegrywaliśmy. Na szczęście w końcu udało się zalać wrogów masą. I kilka wygranych walk później przeciwnik musiał skapitulować, a moje państwo lekko się powiększyło. Później namajtałem trochę w rządzie, żeby chłopi mogli się dobrać do władzy, więc mogłem spróbować uchwalić gospodarstwa rolne. Niestety kolonia przylądkowa leżąca obok mojego kraju była powiązana z Wielką Brytanią, więc ten atak skończyłby się solidnym wpierdzielem. Podziękuję. Po drugiej stronie kolonię zakładała Portugalia, ale ta mogła liczyć na pomoc kilku mocarstw, więc również podziękuję. W takim wypadku został tylko ten obszar. I to w miarę łatwy. Tutaj już nie było takiego oporu jak przy poprzedniej wojnie, dlatego dość szybko udało się wygrać. Z półnagimi mężczyznami lepiej nie zadzierać, bo skończy się to waszą kapitulacją. To jak już Zulu trochę się rozrosło, można było skupić się na budowie. Chłopi chcieli jeszcze wprowadzić w państwie segregację rasową, więc trzeba było przyjrzeć się tej ustawie w przyszłości. Kilka miesięcy później prawo dotyczące gospodarstw rolnych zostało uchwalone. Ogólnie po chwili odkryłem, że na nowo podbitym terenie znajdują się pola złotonośne, więc na razie zarabialiśmy na takich bananach. Na wschodzie leżało państwo Gaza, które nie miało żadnych jednostek, więc można było je szybko ścisnąć. Niestety na ten moment skończyły się możliwości ekspansji mojego kraju. Tereny na północy trzeba kolonizować, a do tego jeszcze daleka droga. W takim razie zabrałem się za wprowadzanie segregacji rasowej i miałem tyle pieniędzy mimo ciągłej budowy, że mogłem na chwilę zmniejszyć podatki, żeby ludziom żyło się lepiej. Takie rzeczy tylko za panowania księcia królewskiej krwi. W tysiąc osiemset czterdziestym drugim roku w końcu odblokowałem fabryki, a także giełdę papierów wartościowych. I zabrałem się za szkoły wyznaniowe, żeby ludzie byli bardziej wykształceni. No niby klasa niższa i średnia tego nie potrzebowały, ale ja tu dbałem przede wszystkim o tych panów. Chciałem też mieć więcej sektorów budowlanych, by szybciej rozbudowywać budynki państwowe oraz prywatne. Natomiast gdy odblokowałem romantyzm, mogłem w końcu uchwalić agraryzm. W ogóle niby niewolnicy z mojego statku kupieckiego uciekli do Portugalii. Tylko że ja dopiero stawiałem pierwszy port. To na czym oni płynęli? W każdym razie, od niedawna miałem odblokowane fabryki, więc mogłem stawiać coraz więcej zaawansowanych budynków. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku udało się ustanowić agraryzm, więc można było jeszcze skuteczniej rozwijać rolnictwo, nawet prywatnie. Szczególnie, że miałem działający już port, więc mogłem handlować różnymi towarami. Skończyło się na tym, że mieszkańcy uzależnili się od opium. W ogóle przez przypadek odblokowała mi się nagle demokracja. Ja tego nie wybierałem.
A komu to potrzebne?
W pewnym momencie uznałem, że wypada trochę poinwestować za granicą, więc wybór padł na Polskę.
W którym momencie to nie jest Polska? W każdym razie, teraz mój półnagi książę mógł dogadać się z przywódcą tego królestwa. Na ten moment interesowało mnie tylko prawo do inwestycji, które chciałem mieć przez dwadzieścia pięć lat. dwadzieścia procent szans, że się zgodzą i zgodzili się. Trzeba pomagać biedniejszym państwom w rozbudowie, nie? Na razie wielkich kokosów z dywidend rządowych nie było, ale z drugiej strony to łącznie dawało ponad trzy tysiące. Wypadek w kopalni? Ludzie zginęli? Mówi się trudno. Był już sześćdziesiąty trzeci rok, a ja dalej cierpliwie czekałem na odblokowanie kolonizacji. Tylko jakiś czas później wpuściłem na chwilę spółki czarterowe, bo w teorii powinny się już zrobić, ale coś nie chciały, więc potrzebowały mojej pomocy. Przynajmniej mogłem w końcu założyć pierwszą firmę. Początkowo chciałem oczywiście otworzyć przedsiębiorstwo Sadownik, ale zobaczyłem, że konsorcjum Plantator może produkować prestiżową kawę i przede wszystkim zwiększało tempo rozwoju kolonialnego. Dlatego zdecydowałem się na ten kawowy biznes. Dzięki nowemu D L C możecie przejść do kolejnej zakładki, gdzie macie dodatkowe opcje związane z waszą firmą i jej pięknym właścicielem. W pierwszej kolejności dodałem tu kolejny przemysł, którym mieli się zajmować, czyli herbatę. I nadałem tej firmie monopol na plantację kawy w całym państwie. Zrobiłem jeszcze to samo z plantacją herbaty, ale u sąsiada w zamian za gwarantowanie pomocy w dążeniu do niepodległości. Teraz trzeba było czekać, aż ten pasek koniunktury się zapełni, żeby uzyskać bonus, który zapewnia ta firma. Jakiś czas później udało się odblokować kolonizację. Dopiero teraz mogłem uchwalić podbijanie dzikich terenów. I gdy to się udało, mogłem wyruszyć na te tereny na północy. A nie, bo tam była ciężka malaria i jeszcze nie dało rady tam wejść. Pozostało więc walczyć o małe skrawki terenu, które zajmowały już inne państwa. Nikt nie mówił, że będzie łatwo. Przynajmniej koniunktura naszej firmy szybko leciała do góry. I gdy dobiła do stu punktów, odblokowałem szybsze tempo rozwoju kolonialnego. A co do prestiżowej kawy, wystarczyło utrzymać wysoką koniunkturę przez trzydzieści sześć miesięcy, bo już spełnialiśmy drugi warunek, czyli znajdowaliśmy się wśród trzech najlepszych producentów kawy. Dlatego robiłem po prostu swoje, stawiając kolejne budynki i czekając na efekty kolonizacji. Przyszedł też czas na wprowadzenie podatków per capita, które nieproporcjonalnie obciążają ubogich. Nie każdy może mieć łatwe życie. Przynajmniej żyli w państwie, które ciągle się rozwijało. No może P K B na mieszkańca nie było duże, ale kto by się tam tym przejmował? Patrzcie, tak wyglądały zarobki przed wprowadzeniem nowych podatków, a tak po. Jakiś czas później udało się odblokować prestiżową kawę, więc moja firma mogła zarabiać jeszcze więcej. Niestety dopiero w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku odblokowałem chininę, dzięki której mogłem kolonizować nowe tereny. Potrzebowałem więcej ludzi, szczególnie do tej pierwszej klasy społecznej. Tu tylko nieliczni mieli dobrze. Reszta mogła co najwyżej zajmować się bananami, ewentualnie wydobyciem złota, bo po jakimś czasie odblokowałem nowe miejsce na firmę, której od razu mogłem dodać kopalnię żelaza jako dodatkowy przemysł. Chłop pacyfista stał się dyrektorem przedsiębiorstwa wydobywającego złoto i żelazo. W pewnym momencie P K B przekroczyło dziesięć milionów i cały czas szło gwałtownie do góry, a kraj awansował na czterdzieste siódme miejsce w rankingu. Więc nie pozostało mi nic innego niż dalej się rozwijać. I wypadało też pognębić trochę inne kraje, robiąc z nich chociażby własnych przydupasów, co miało czekać Polaków z Madagaskaru, którzy uznali, że w sumie nie chcą się klepać i po prostu przyjęli moje warunki. W końcu odkryłem odwróconych Polaków, którzy chyba powstali z jakiejś byłej kolonii brytyjskiej, bo niby byli ładnie ubrani, ale nie mieli za co żyć. Więc podpłynąłem do nich jednym stateczkiem i powoli zacząłem zajmować cały teren. Trzeba było jeszcze wykombinować, jak dostać się na drugą stronę, bo tutaj już po chwili wszystko zostało podbite. Więc co robisz? Atakujesz Zanzibar. Panowie dostali szybki wpierdziel i problem od razu się rozwiązał, bo mogłem teraz na spokojnie przejść w lewą stronę. Kilka bitew później zająłem kolejny teren. Co prawda nasz kraj był teraz podzielony, ale miałem przynajmniej jeszcze więcej rąk do pracy. I P K B jak skoczyło. Następne miesiące poświęciłem na dalszy rozwój gospodarki i założenie trzeciej firmy, która miała zajmować się przede wszystkim bananami, których plantacje rozrosły się po całym kraju i w sumie również poza granicami Zulu. Po jakimś czasie znów trzeba było szykować się do wojny, werbując nowego generała i rekrutując więcej jednostek. Ogólnie coraz częściej wstrzymywałem państwową budowę i patrzyłem na prywaciarzy rozwijających swoje biznesy. Przynajmniej P K B cały czas leciało do góry. Po jakimś czasie przyznałem firmie Sadownik dodatkowy monopol na winnicę. Niech się chłop cieszy. W końcu zabrałem się też za budowę koszar, żeby powiększyć swoją armię. No niby miałem ponad sto batalionów, ale to dalej było za mało. Ogólnie korciło mnie, by zaatakować kolonię przylądkową, ale wydawało się, że inne duże państwa mogą dołączyć do tej wojny, a i tak potrzebowałbym kogoś do pomocy. Przy okazji mogłem w końcu stawiać budynki o szkielecie stalowym, co znacznie przyspieszało całą budowę, która ruszyła z kopyta w sektorze prywatnym. Ogólnie odkryłem, że firma Sadownik zatrudnia bardzo ciekawych pracowników. Przynajmniej wszystkim dobrze się tu żyje. Najważniejsze, że pieliśmy się w górę, jeśli chodzi o światowy ranking producentów owoców, czyli głównie bananów. To co robisz? Budujesz więcej plantacji i ulepszasz metody produkcyjne w różnych warsztatach, o których zapomniałeś. Na dziesięć lat przed końcem udało się wskoczyć na siedemnaste miejsce w światowym rankingu, tuż za niebiańskim Królestwem Wielkiego Pokoju. W moim kraju dało się żyć. Szczególnie gdy należałeś do klasy wyższej, bo płaciłeś małe podatki i dorabiałeś się na niewolnictwie. Dlatego trzeba było iść za ciosem i pozyskać dodatkowe tereny. Kolejnym celem była Borana. Niby istniało tu ryzyko, że inne państwa dołączą do tej wojny, ale i tak zdecydowałem się na atak. Na szczęście do mojego wroga dołączyło tylko jedno małe państewko. Raczej nikt się nie zdziwi, jeśli powiem, że szybko poszło. Tylko w sumie nie miałem jak dojść do drugiego przeciwnika, więc zrobił się problem. Ale wpadłem na genialny pomysł. Wystarczyło zaatakować sąsiadujący kraj. Na szczęście nikomu nie przyszło do głowy, żeby dołączyć do tej wojny. I tak kilka sekund później Harry skapitulował.
Bicie ostatniego państwa to już była tak naprawdę formalność. I tak Zulu zaczęło się powiększać. I co najlepsze, byliśmy już na drugim miejscu, jeśli chodzi o produkcję owoców. Ale dalej potrzebowałem więcej plantacji i kolejnych terenów, by jeszcze mocniej zwiększyć P K B. Panowie groźnie się na siebie patrzyli, ale zwycięska strona mogła być tylko jedna. Tak naprawdę te zwykłe kraje afrykańskie nie miały ze mną żadnych szans. Więc kilka sekund później nastąpiła podwójna kapitulacja. Co prawda miałem jakiś inny kraj w środku swojego, ale ostatecznie nigdzie nie ucieknie. Powoli zbliżałem się do końca, bo grać można do tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. Więc już głównie stawiałem nowe budynki, odblokowywałem ostatnie badania i robiłem wszystko, by maksymalnie zwiększyć produkcję. Nawet pod koniec odkryliśmy ropę naftową. Jednak najważniejsze było to, że mogłem się pochwalić objęciem zaszczytnego pierwszego miejsca na świecie w produkcji owoców, czyli w moim przypadku głównie bananów. Masowa budowa plantacji na coś się przydała. Ostatecznie dopadł mnie koniec gry po stu latach tej ciężkiej przygody. Zulu stało się piętnastym najpotężniejszym krajem na świecie, cały czas będąc księstwem i przede wszystkim nie zakazując niewolnictwa. I chyba dalej mieliśmy spore niedobory ubrań, skoro przywódca chodził ciągle bez koszulki. Jak na to, że nie grałem w tę grę rok, to myślę, że poszło mi nie najgorzej. Tutaj nawet z najgorszego państwa da się stworzyć coś, co prosperuje. O ile siedzisz cicho i robisz swoje, licząc na to, że żadne mocarstwo cię nie zaatakuje. A ja mogę dodatkowo liczyć na wasze łapki w górę, prawda? Chyba nie chcecie skończyć jako niewolnicy w moim kraju. A jak już jesteśmy w takich tematach, to polecam wam ten materiał z gry Going Medieval, gdzie tworzyłem Królestwo Niewolników. W sumie, po dzisiejszym filmie niektóre kraje mogą mówić, że są sto lat za